Witajcie w moim 9. odcinku. Kupiłem nawozy hormony dla roślin. To jest na przykład Azoo Plant Zatyna. Stymuluje szybki podział komórek, wzrost pętów bocznych, rozrost, poszerzenie liści, poprawia syntezję chlorofili i opóźnia starzenie. To jest na przykład Azoo Plant AUXINS. Stymuluje szybki podział, wzrost komórek wewnętrznych roślin, stymuluje początek odnóg, stymuluje wzrost pętów liściowych, zwiększa objętość komórek, korzeni łodygowych i liści i przyspiesza ogólny wzrost roślin. Ten na przykład jest Azoo Plant Gibberellin, stymuluje szybkie kiełkowanie korzeni, stymuluje przedłużanie liści, skraca czas odpoczynku realizacji, po zmianach cięcia przyspiesza wzrost roślin. I można w opakowaniu tylko kupić 60 ml, takie największe opakowania i nie ma innych, tylko 60 ml. Dawkowanie jest na przykład 1 ml na 50 litrów wody. No i co tam jeszcze wam chciałem powiedzieć? Pierwsze dawkowanie robiłem 1 lutego. Drugie dawkowanie teraz jest, dzisiaj jest poniedziałek, 8 luty, to jest drugie dawkowanie i wam pokażę, jak rośliny mam po tych dawkowaniach i powiem, co mi się z roślinami stało, to wam powiem, bo 3 miesiące temu zauważyłem tak stopniowo te rośliny, tak niektóre mi marnowały mi się po prostu. Nie wiedziałem, co jest grane. Pod koniec grudnia to już było widać, stycznień to już katastrofa. No i stwierdziłem, że w końcu trzeba nawozić akwarium. Nigdy nie nawoziłem, bo nie potrzebowałem, nie? Bo z powodu tego dobrze mi rośliny rosły i nie potrzebowałem. Jak miałem oświetlówki T5, to żadnego problemu nie było. Przy oświetleniu LED to już się znalazł problem. Może z powodu tego, że za dużo tego oświetlenia mam, albo coś w wodzie jest. Ciężko mi to powiedzieć, co tam może być, nie? Że mi się rozpadają te właśnie rośliny. No i zaczynam właśnie nawożenie pierwszy raz i będziemy próbować nawozy. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają te moje rośliny.
To jest Anubias Gilleti. Jeden krzaczek zostawiłem, żeby to sfilmować. Tak właśnie się marnują wszystkie mnie rośliny. Prawie wszystkie już tak powoli ich bierze. To jest Bolbitus. No, ten Bolbitus miałem na początku w przodzie, a z tyłu miałem kryptorynę, za bardzo tak ją nie było widać. Sporo liści było, sporo liści wytargałem na tej Bolbitusie i ja ją dałem do tyłu, a kryptorynę balansę przerzuciłem tu na bok. Też dużo liści wytargałem. Ona mi się po prostu z tyłu kładła już, dlatego ją przerzuciłem na bok. I na początku stycznia przez cały miesiąc cały czas na podłożu leżała. Myślałem, że już ją w ogóle nie uratowałem. Tydzień temu pierwszą dawkę dałem chemię dla roślin. Dzisiaj jest 8 lutego. 8 lutego rano drugą dawkę dałem. I ta trawka też była, leżała, jednak mi dało coś tam trochę dźwignęło, coś pomogło trochę. A tu Anubias Petita, to tam za wiele tam liści nie wytargałem. Tu mamy na przykład Bucephalandra Motyliana. Tu wczoraj wątrobowiec pelię wyrwałem z powodu tego, że za dużo już tego miałem. Musiałem porządek zrobić. Może wyrzucę ten piaskowiec i to pelię, a co innego tu wstawię. A tu mamy na przykład Microserium Trident. A obok jest Hygrophila Pinnatifida. Dużo światła potrzebuje i nie wiem, co się stało właśnie ta roślinka, że się a mam tego dużo światła i w listopadzie było widać, jak ona coś nie tak było z nią w listopadzie, a pod koniec grudnia to się całkiem rozpadła ta roślinka, nie wiem, co jest grane. I wymagania ma właśnie, dużo światła i jest, nie wiem czemu właśnie. A tu Hydro Japan wczoraj kupiłem i ją może przesadzę tutaj do tej trawki, a trawkę gdzieś indziej wstawię, jeszcze nie wiem gdzie. A tu tydzień temu ciąłem kryptorynę Pariwę, całkiem wyciąłem, widzicie, troszeczkę już widzę puszcza te liście, tydzień temu wyciąłem. A tu jest Bucephalandra She Blue, kupiłem ją 2 tygodnie temu, spodobała mi się, za nią zapłaciłem 50 zł za tą She Blue. Bucephalandra Copper, miesiąc temu kupowałem ją, zadałem za 40 zł. Mam nadzieję, że się nie zmarnuje, bo by to 40 zł poszło w błoto. Fajna jest, długie liście ma i 2 cm szerokie.
Tu na przykład jest Anubias minima, a obok jest Anubias nana. Widzicie, jak łysa jest? Totalna zagłada w moim akwariumie. A tu mamy na przykład Microserium minor. I też pod koniec stycznia już zrywałem te liście, bo już takie żółte się robiły. A tu mamy Anubias Gracilis. Bardzo ładne są liście, podobają się i tak właśnie mi marnuje się ta roślinka. A tu na przykład jest Anubias Nana Mini. Ją miałem w małym baniaczku, przez 4 lata ją trzymałem. Jak kupowałem, to były 10 liści i tak mi się przez 4 lata rozrosły, żadnego nawozów nie dawałem i ładnie akwarium mi rosły. A teraz widzę, że marnują, próbuję nawozić, zobaczymy, czy coś będzie z tego. Już żółte liście się robią przez 4 lata, tak mi obrosnął taki krzaczek. Powoli rosły, powoli, ale mi się nie spieszyło, żeby tam mają szybko rosnąć, nie? Aby ładnie rosły. A tu jest Bucephalandra Green Velvet. Bardzo ładna jest, podoba mi się. Też sporo, parę miesięcy miałem i ona tak mi się skręciła, sporo też liści musiałem wyrzucić. Skręcone te liście, nie wiem od czego to jest właśnie, że oni tak się skręciły te liście. No i najwyżej będę za 2 tygodnie dogram, albo za miesiąc dogram się i najwyżej będę obserwował, czy coś tu się dzieje, nie? Jest niedziela, 20 marca. Wam pokażę teraz, jak roślinki ładnie już zaczynają rosnąć po tym nawozie chemii dla roślin. Już miałem sobie kupywać testy, sprawdzić, co jest grane, dlaczego tak mi te roślinki marnowały się, ale już nie będę kupywał z powodu tego, że już dochodzą po tym nawozie te roślinki. Już ładnie zaczynają rosnąć. Anubias Gilleti, to jak widać już zaczyna ładnie rosnąć. Wtedy co na pan pokazywałem, to takie rośliny wszystkie miałem zmarnowane, takie żółte się robiły. Takie listki marnowały się, widzę, że dochodzą te wszystkie roślinki. Widzicie, jak ładnie rośnie Gilleti Anubias? Bardzo ładnie. Hydro Japań też mi się ładnie rozrosło, przeniosłem ją tutaj, co mówiłem, że ją chcę tu przenieść. A tu jakiś glon, nie wiem co to jest za glon, nie pamiętam nazwę, w ogóle takiego w ogóle glona nie kojarzę, że miałem, zawsze nitkowaty miałem, nie wiem co to jest. No. Kryptoryna Już też ładnie rośnie. A tu mamy Bolbitus, też ładnie dochodzi do siebie. Sporo takich dużych krzaczek miałem, musiałem wszystko wyrwać i już zaczyna rosnąć. A tu Anibias Petite też ładnie rośnie. Ładne malutkie liście są. A tu mamy, kupiłem miesiąc temu roślinkę, ona rośnie do 10 cm. Już nie pamiętam nazwy, zapomniałem sobie, bo jak coś sobie przypomnę, to w następnym filmie nagram. Wyleciało mi z głowy. Tu chyba ze 4 czy 5 krzaczków było i fajnie teraz widzę, że się rozrosło, takie gęste się zrobiło. Już jestem zadowolony, fajnie będzie, fajnie roślinka będzie ładnie rosnąć tutaj. To jest Microsorum Trident. Już zaczyna ładnie listki puszczać młode. Była taka, zmarnowało się, już myślałem, że już nie odzyskam. A tu jest na przykład, co mówiłem, Hygrophila pinnatifida. To jest, co mówiłem, dużo światła potrzebuje, a się okazało, że jeszcze trzeba tą roślinkę nawozić. I widzieliście na początku, co wam filmowałem, że sama łodygi zostało. Już widzę, że puszczają ładne listki tu po tych nawozach dla roślin. Zaczynają fajnie puszczać. Zobaczymy, co dalej będzie. Mam nadzieję, że mi się fajnie rozrośnie. A tu mamy ten trawnik Cryptoryna Parif, co mówiłem, że musiałem wyciąć, bo taki był zmarnowany. Już widzę, że już fajnie puszcza. Ładnie się rozrasta. To fajny to jest ten Cryptoryne Parif, fajny taki trawniczek będzie ładnie rosło. To będzie mi się spodobało. A tu ta Bucephalandria Sea Blue. Widzicie, już fajnie się rozrasta. Puszcza parę liści puściło parę, sporo tych liści puściło. A tu następna Bucephalandria Copper. Widzicie, jak skalary mi pogryzły to liście. Prawie łodyga została. Bo zauważyłem, myślałem, że kurde, ślimaki mi to obtegowały, ale już zauważyłem, że skalary mi oskubały właśnie te Bucephalandrie. Ale już na razie nie dotykają, zobaczymy, co będzie dalej się działo. No.
Anubias minima, tu jest, też już zaczyna się fajnie rosnąć. Anubias nana też fajnie zaczyna rosnąć, jak widzicie. A tu Microserium Miron też już dochodzi do siebie. Anubias gracilis stoi w miejscu, jak jeden liścik puściło i tu właśnie co widać, urosnął jeden liścik i to wszystko na razie stoi w miejscu, nie rośnie. Poczekamy dalej, będę sprawdzał, czy będzie dalej rosło, coś z tego będzie, ale przypuszczam, że musi coś być z tego, tak? Jak już nic się temu liściowi nie dzieje. A tu jest Anubias mini nana, na razie też się wstrzymało, na razie jakoś dochodzi do siebie ta mini nana, co od początku miałem 4 lata, czy ileś tam, już nie pamiętam dokładnie. A tu Bucephalandra Grand Velvet, co mówiłem, że te liście są takie skręcone, skręcone aż te liście były, a teraz już ładne są, wyprostowane te liście, wtedy tak jakby skręciło się do kupy, jakby rurka się zrobiła, tak można tak powiedzieć, nie? Już ładnie te liście się robią. No a tu ten trawnik tu jest, co przesadziłem, gdzie jest teraz Hydro Japan, na tym miejscu tutaj wsadziłem trawnik, nie wiem, czy czasami wyrzucę ten trawnik, a zostawię to zapomniałem, jaka ta roślina się nazywa, wyleciała mi z głowy, i żeby ona się rozrastała tam dalej zamiast tego trawnika, żeby ona rosła. Tak się zastanawiam, czy tak nie zrobić. No i na ten temat to wszystko. Jestem zadowolony z chemii dla roślin. Ładnie rośnie. Wszystko unormowało mi się. Miałem zamiar kupić sobie testy, sprawdzić, co mi tu brakowało, że mi tak marnowało się te liście. Nigdy marnowały mi się te liście, te roślinki marnowały mi się. Nigdy takich rzeczy nie miałem. Pierwszy raz mi się tak właśnie zdarzyło, że taką akcję <laughs> miałem totalną. Myślałem, że już nie uratuję te liście, nie? Ale koszt takiej buteleczki kosztuje 20 zł. Jak ktoś ma problem na przykład z korzeniami, to bez problemu ładnie rosną korzenie. Zauważyłem, bardzo się regenerują ładnie te korzenie rosną przy tej chemii dla roślin. Bardzo polecam. A teraz mam 24 marca urodziny. Szkoda, że nie mogę się napić. Ponad 5 miesięcy już nie piję, bo jeszcze na tabletkach jadę. W maju będę wiedział, czy dalej będę używał tabletki, czy nie.
Po 5 miesiącach dopiero poszłem 2 marca do pracy. Te 2 tygodnie ciężko mi było pracować, bo 10 godzin u nas się pracuje, to było dla mnie za ciężko. Jeszcze 8 godzin to jeszcze dałbym radę pracować. Te 10 to było dla mnie to mordęga przez te 2 tygodnie. No, noszę takie rajstopy odciskowe, bo nieraz mi taka noga puchnie, a wieczorem ściągam, to aż widać, że nawet puchnie mi to. No, jaką komplikację miałem? Po prostu w pracy skręciłem sobie nogę, w gips nosiłem przez 3 tygodnie, po gipsie zostałem zakrzep i takie komplikacje właśnie z tej nogi miałem, nie? I trochę i dlatego się w szpitalu leżało. No i co? Zapraszam Was do 10 odcinka. Wam powiem, jak se uszkodziłem akwarium, jaki problem miałem ze szafką, to Wam opowiem. I mam szybę OptiWild w akwariumie.